Szanowni Państwo, przyszedł czas w tej chwili na prezentację PBC. Zanim jednak przejdę do naszych prezentacji, pozwolą Państwo, że zrobię krótkie wprowadzenie. W planowaniu kampanii reklamowych w prasie, tak jak i w innych mediach, znaczenie ma zasięg, ale zasięg czego? Inne media podają zasięg programu telewizyjnego lub liczbę wyświetleń reklam, ale nie jej zauważalność. Prasa nie podaje zasięgu medium, ale realny zasięg reklamy. Polskie Badania Czytelnictwa realizują w tym celu pasywny, z wykorzystaniem eye trackera, pomiar zauważalności reklam oraz pomiar uwagi i skupienia na tych reklamach. Pasywne badanie reklam dostarcza również wiedzy na temat jakościowych wskaźników konsumpcji reklamy. Obecnie w PBC skupiamy się na pomiarze tego, co się dzieje między uwagą czytelnika na reklamie, a jego reakcjami emocjonalnymi, jakie ta reklama u niego wywołuje i w konsekwencji, jak to się przekłada na zakup produktu i usług. Zaprezentujemy teraz dwa raporty z naszych badań. Szanowni Państwo, teraz przez chwilę wcielę się w rolę prelegenta i opowiem Państwu o relacji czytelnik-konsument. O tym, jak emocjonalne zaangażowanie w tytuł przekłada się na emocjonalne zaangażowanie w reklamę. Szanowni Państwo, tytuł mojej prezentacji: Czytelnik-konsument, jak prasa wpływa na decyzje zakupowe. Na wstępie powiem, co to są badania engagement. Potem wspomnę o tym, że czytelnik jest w dobrym nastroju, odczuwa emocje, czytając prasę. W trzecim rozdziale pokażę, jak ten dobry nastrój, ta emocja przyjemności, kiedy czytamy prasę, przekłada się na pozytywne emocje wobec reklam. W czwartym rozdziale przedstawię postawy i zachowania konsumenckie czytelników prasy. Na końcu wraz pokażę, że emocje, które odczuwamy, reklamy, które widzimy, powodują, że nasi czytelnicy idą, chcą kupić produkt, dlatego że emocje, których doznają, są silnie motywujące.
Szanowni Państwo, engagement to jest relacja konsumenta z medium oraz relacja konsumenta z marką. Ta relacja ma charakter emocjonalny. W badaniach engagement dowodzi się pozytywnego związku między zaangażowaniem konsumenta w medium i zaangażowaniem tego konsumenta w reklamy, które są zamieszczone w tym medium. Rozpocznę od emocji doznawanych podczas czytania prasy. Szanowni Państwo, generalnie mamy dwa modele odczuwania emocji podczas czytania prasy. Pierwszy model, w którym dominują dwie, czasami jedna emocja, to dotyczy mniej więcej połowy czytelników prasy. I drugi model, tak zwana kompozycja uczuć, czyli sytuacja, kiedy czytelnicy odczuwają od 3, czasami nawet do 7 emocji podczas lektury pisma. Generalnie możemy powiedzieć, że między czytelnikiem prasy a jego tytułem jest wielowymiarowy, emocjonalny związek. Proszę spojrzeć, aż 59% czytelników prasy odczuwa od 2 do 7 emocji, czytając pismo. To stereotyp, że kreowanie emocji to jest, niektórzy mówią, wyłączna domena telewizji, która oddziaływuje na wszystkie zmysły. Wykażę Państwu, że prasa tworzy pozytywne środowisko emocjonalne dla reklamy. Zacznę od reklam, które doznajemy, czytając gazety codzienne. Aż 37% czytelników podczas lektury gazet odczuwa przyjemność, 35% skupienie. Tym dwóm emocjom czasami towarzyszy odprężenie, radość. I to jest pierwszy wymiar. Drugi wymiar to poczucie zaangażowania. Często też tego, że rozwijamy własną osobowość i motywacja do działania. To jest drugi wymiar emocji wobec dzienników. Szanowni Państwo, w przypadku magazynów nie ma niespodzianki. A 74% czytelniczek magazynów, ja tutaj zagregowałem dane dla magazynów ekskluzywnych, poradników, pism hobbystycznych, aż 74% czytelniczek magazynów odczuwa przyjemność. Wiemy, że te emocje nie występują pojedynczo. W związku z tym tej przyjemności towarzyszy motywacja do działania, odprężenie, relaks, spokój.
Wyobraźcie sobie Państwo teraz, że waszą reklamę czytelniczki magazynów widzą przez 4 sekundy. A tak wynika z tych pasywnych eye-trackerowych badań PBC. I teraz przez te 4 sekundy odczuwają przyjemność. Przez 4 sekundy widzą waszą reklamę i odczuwają przyjemność. To jest fantastyczna sprawa. To jest fajny kontekst dla waszej reklamy, zwłaszcza że jeśli wasza marka ma również w tym swoim portfolio, w tym swoim świecie wartości emocje przyjemności, radości czy motywacji. I trzeci rodzaj pism, pisma specjalistyczne, podaję tutaj przykład magazynu Dom i Wnętrze. Tutaj dominują dwie emocje. Przyjemność i motywacja do działania. Szanowni Państwo, wyobraźcie sobie, że umieszczacie reklamę w magazynie, w medium, które motywuje swoich czytelników do działania. W tym wypadku mówi, słuchaj, zmień swoje mieszkanie, idź do przodu, wyremontuj swój dom, działaj. To jest fantastyczny kontekst dla waszej reklamy. Podsumujmy. Najważniejszą emocją, którą zaspokaja prasa, jest przyjemność. Zależnie od segmentu prasy towarzyszą jej emocje radości, skupienia, motywacji. To, co najważniejsze, to te emocje tworzą dla Państwa reklamy, reklamy umieszczonej w prasie, pozytywny kontekst, ale też bardzo intensywny. Proszę Państwa, chciałbym to bardzo, bardzo mocno podkreślić. To nie jest kontekst w reklamie, to nie jest tylko kwestia tego, że jak na przykład produkuję samochody, to chciałbym, żeby moja reklama była zamieszczona obok artykułu, który opisuje, nie wiem, fantastyczne samochody. Pamiętajcie Państwo, kontekst to jest ten również kontekst wartości, czy też kontekst emocjonalny. Tak wygląda nasz czytelnik czy nasza czytelniczka, kiedy czyta prasę. Jest w dobrym nastroju, odczuwa przyjemność. Przejdę teraz do drugiego wymiaru badań eye tracker, emocji wobec reklam. Tutaj mała dygresja. My nie pytaliśmy ludzi, co generalnie myślą o reklamach. My badaliśmy fakty socjologiczne albo fakty psychologiczne. Podczas badania eye trackerowego, kiedy ludzie czytali pismo, oglądali reklamy, nasze algorytmy mierzyły które reklamy dokładnie ludzie obserwują, ile czasu. I dla tych reklam, które były sensownie obserwowane, miały sensowną liczbę wskazań, wylosowaliśmy 5 reklam z różnych branż. I potem, pokazując te reklamy, pytaliśmy ludzi na różnego rodzaju skalach. Tak? Co odczuwali, czytając te reklamy? Co czują, widząc te reklamy? I co w związku z tym zamierzają zrobić? Proszę Państwa, wobec reklam w prasie, jak je się bada bardzo konkretnie, jako fakty psychologiczne, dominują pozytywne emocje. Oczywiście 43% czytelników mówi tak, to jest w ogóle, jestem bardzo zainteresowany, ale najważniejsze są kolejne wyniki. 38% czytelników, którzy widzieli reklamę, czuje przyjemność. 34% czuje radość. Mniej więcej co czwarty czytelnik czuje zaskoczenie. Co to jest zaskoczenie? To jest zdumienie, to jest ciekawość, ale to też jest zachwyt. Proszę Państwa, to jest pozytywna emocja, bardzo ceniona w reklamie. I co czwarty czytelnik czuje dumę. Co wiedza o emocjach wnosi do państwa biznesu? Po pierwsze, dla marketingu ważne jest, że przyjemność, radość i zaskoczenie oznaczają wysoki poziom uwagi na bodziec. Co to oznacza? To oznacza, że czytelnicy, którzy czują, czytają pismo, odczuwają takie emocje wobec reklamy, są silnie podatni na treści tej reklamy. Po prostu chętnie aktywują pewne władze poznawcze. Zobaczymy to na kilka slajdów. Powtórę, takie emocje jak przyjemność czy radość, proszę Państwa, oznaczają silne dążenie do celu, koncentrację na nagrodzie. Powiem więcej. Te emocje oznaczają również, że człowiek, konsument jest w stanie ponieść większe ryzyko. Okej, spróbuję ten produkt, kupię go, a co? Tak? Jestem przyzwyczajony do jakiejś marki, ale spróbuję nowy. To są te emocje przyjemności, radości. To są silne motywatory. Generalnie jest tak, że w wyniku tego proces decyzyjny jest szybszy. Bardzo ciekawą jest tu emocja dumy. Co to jest duma? Duma to jest wzrost samooceny. To jest poczucie własnej wartości. Co to oznacza? To oznacza, że marka, która była prezentowana, państwa marka na reklamie, wzbogaca, potwierdza poczucie dumy czytelników z tego, kim są, ale może po prostu jaką decyzję podjęli, że kupili coś. Fajnie to zrobiłeś. To jest super.
Podsumujmy. Wykazałem, że emocje, którą wywołuje reklama w prasie, mają wyraźnie motywujący, prozakupowy charakter. W efekcie proces decyzyjny jest szybszy. Wspomniałem o wpływie emocji na procesy poznawcze. Proszę spojrzeć na ten wykres. Czytelnicy prasy traktują reklamy jako źródło wiedzy o produktach. Zacznijmy od prawej strony. Po pierwsze, mniej więcej około 50% z nich mówi, że reklamy w prasie zwiększają jego wiedzę o produktach, czy jej wiedzę o produktach. Ale najważniejsze są środkowe słupki. 40 parę procent respondentów mówi, i to w magazynach, i w dziennikach, że chce się więcej dowiedzieć o tym produkcie w wyniku oglądania państwa reklamy. Co to oznacza? To oznacza, że ci ludzie są w procesie decyzyjnym, analizują, czy wejść w tą kategorię, może rozważają alternatywy. Zauważyli Państwo, że odsetek wskazań na procesy poznawcze jest istotnie wyższy niż odpowiedź reklamy w prasie są interesujące. Tak, proszę Państwa, ta różnica to jest deficyt kreacji, deficyt tego, jak wyglądają reklamy w prasie. Podsumujmy. W tym rozdziale wykazałem, że istnieje pozytywny, emocjonalny związek między pismem a reklamą w niej zamieszczonej. Że ludzie odczuwają, ci, którzy widzą reklamę w prasie, a mniej więcej widzi około 90, 90 paru, 80 paru, w zależności od segmentów, ci czytelnicy, którzy widzą reklamy w prasie, te reklamy wywołują u nich przyjemność, radość, zaskoczenie i dumę i przekładają się na procesy poznawcze. Generalnie proces decyzyjny jest po prostu szybszy. Proszę Państwa, tak wygląda czytelnik prasy, gdy odebrał Państwa reklamę motywującymi emocjami. Przejdźmy teraz do czwartego rozdziału, zobaczmy, jakie są postawy i zachowania konsumenckie czytelników prasy. Zaczniemy od wpływu emocji na te postawy. Ten slajd przedstawia liczbę emocji wobec prasy, ale wśród tych, którzy kupili produkt, kolor ciemniejszy, zielony, oraz tych, którzy dopiero analizują, zbierają informacje o produkcie. Spójrzmy, 48, 43, mniej więcej 45% w obu tych grupach respondentów odczuwa wszystkich pięć emocji.
To jest właśnie środowisko emocjonalne. 1/3 odczuwa od 3 do 4 emocji. Teraz, jeżeli Państwo przeniesiecie wzrok na lewą stronę wykresu, zobaczycie, że w gruncie rzeczy bez emocji nie ma zakupu. I co więcej, ten związek emocjonalny wśród tych, którzy kupują, jest wielowymiarowy. Przejdźmy teraz do konkretów, zobaczmy, jakie to są emocje wśród tych, którzy rozważają, chcą się więcej dowiedzieć o produkcie. 79% z nich odczuwa przyjemność, 73% odczuwa radość czy zadowolenie. Przesuwamy się wyżej w procesie decyzyjnym. Mamy dwie grupy, kolor jaśniejszy tych, którzy zamierzają kupić i ciemny zielony tych, którzy już kupili produkt, który oglądali na reklamie, którym żeśmy pokazywali. 83% respondentów, którzy widzieli reklamę i należą do tych dwóch grup, które są właściwie już przed samą wizytą w sklepie, albo po prostu byli już w tym sklepie. Oni odczuwają przyjemność. 80% mniej więcej odczuwa radość. I wskaźniki dla dumy 50 parę procent. Widzicie Państwo, że to jest ponad dwukrotnie więcej niż średnia dla czytelników. To oznacza, że ci, którzy znajdują się wysoko w procesie decyzyjnym, właśnie są blisko sklepu, odczuwają bardzo, bardzo silne emocje na Państwa reklamę. Po lewej stronie przypomnę Państwu, jakie emocje odczuwał czytelnik do pisma. Przede wszystkim przyjemność, ale również skupienie czy motywację. Po prawej stronie pokazuję emocje wobec reklam wśród tych, którzy kupili reklamowany produkt. Widzicie Państwo już, że wspólną emocją dla tych obydwu emocjonalnych środowisk jest przyjemność. To ona jest tym pasem transmisyjnym, to ona powoduje, że czuję przyjemność z czytania. Widzę reklamę przez te 4 sekundy i czuję też przyjemność do tej reklamy. Przejdźmy teraz do efektów tego, co te emocje, te aktywowane procesy poznawcze, jakie one dają wyniki. Po pierwsze, wśród tych czytelników, którzy widzieli reklamę, a my możemy takich badać i badamy i Państwo macie dostęp co miesiąc do tych wyników, aż 25% mówi, chętnie zarekomenduję tę markę, którą widziałem na reklamie.
Przenosimy się dalej w procesie poznawczym. 37% czytelników mówi, chętnie więcej się dowiem o tym produkcie. Rozważam go. O, to jest godne mojej uwagi. I aż 15% mówi, tak, rozważam zakup tego produktu. Proszę Państwa, to nie jest suma wskazań na wszystkie reklamy. To jest przeciętna, to jest średnia wskazań. Czy te 15% to jest dużo? Wystarczy wejść do naszego programu, wybrać tych, którzy czytają prasę, ale też widzą nasze reklamy, widzą Państwa reklamy i zrobić ekstrapolację. To jest mniej więcej 1,8 miliona ludzi rozważa zakup produktu. Proszę Państwa, przejdźmy teraz do tego twardego zakupu. Wiedzieliśmy w naszych badaniach, kto co czytał, jaką reklamę oglądał. Potem żeśmy pokazali jeszcze raz ten bodziec. Robiliśmy różne skale i na końcu zapytaliśmy, słuchaj, no dobrze, kupiłeś ten produkt? 23% czytelników, którzy widzieli reklamy, powiedzieli, tak, kupiłem ten produkt. Zapytaliśmy dalej, a powtórzysz zakup? 29% powiedziało, tak, w ciągu najbliższego roku planuję powtórzyć zakup. Proszę Państwa, najważniejszy jest ten kolor pomarańczowy. Co piąty czytelnik prasy to jest czytelnik, który kupił i powtórzy zakup. To jest gigantyczna lojalność. Prasa więc nie tylko oddziałuje na marki, co fantastycznie pokazały nasze prelegentki, ale proszę zwrócić uwagę, one również pokazały, że wpływa na sprzedaż. Wyniki w Polsce, trochę inne metody pomiaru. Mamy ten sam rezultat. Proszę Państwa, czytelnik prasy, który zareagował pozytywnymi emocjami na Państwa reklamę, oczywiście poszedł do sklepu, kupił Państwa produkty. Szanowni Państwo, w ostatnim rozdziale wykazałem wpływ emocji na wszystkie postawy zakupowe. Na rekomendacje, na rozważanie zakupu, na zamiar zakupu i na zakup właściwy. Podsumujmy. Prasa tworzy reklamie prozakupowe, emocjonalne środowisko. Zwiększa ono siłę oddziaływania marek na procesy decyzyjne konsumentów. Czytelnik prasy po zobaczeniu Państwa reklamy chce kupić produkt, bo emocje, jakich doznaje, są silnie motywujące. Dziękuję bardzo za uwagę na mojej prezentacji.